Pewnego dnia będę chciała założyć rodzinę. Będę chciała mieć dzieci. I najgorszym koszmarem, jak mógłby się stać, to żeby ojcem tych dzieci był facet, który na to nie zasługuje, który mnie nie szanuje albo o mnie nie dba. Nie wybaczyłabym sobie tego, gdybym na ojca moich dzieci wybrała faceta, który jest niestabilny emocjonalnie, który nie potrafi zadbać o swoją rodzinę, kobietę, dzieci, który nie stawia swojej rodziny na pierwszym miejscu, który nie jest odpowiednio dojrzały do tego, żeby być ojcem, który byłby tylko nieobecnym ojcem. Ile się rozpada związków, bo facet zdradził. Bo on ma potrzeby, jak jego kobieta jest w ciąży. Bo on ma potrzeby, a ona nie miała ochoty. Tak, takie są ich wymówki. Serio? Kobieta nosi w brzuchu 9 miesięcy twoje dziecko. Wymiotuje, płacze, a na końcu jeszcze je rodzi kilkanaście godzin. Ale ty nie mogłeś wytrzymać, bo miałeś potrzeby? A myślisz, że ona ich nie miała? Byłeś za ślepy, żeby to zauważyć. I teraz ktoś mi powie, z takimi wysokimi standardami to ty daleko nie dojdziesz. No i super, cieszę się. Nie ma nic lepszego jak wysokie standardy. Bo albo będę miała faceta, który zasługuje na wszystko, który będzie wspaniałym mężem i ojcem, albo chcę być super singielką. Nie chcę nikogo innego, tylko super faceta. Jak go nie będzie, też jest w porządku. Będę dalej super singielką, która ma tak właściwie świetne życie. Wiadomo, trochę szkoda, bo myślę, że są kobiety, które na przykład bardzo chcą mieć dzieci, ale jeżeli to nie klapnie, to tak po prostu jest. Chociaż przypomnę jeszcze, że Angelina Jolie adoptowała swoje pierwsze dzieci, będąc singielką. Nie wszystko stracone, kochanie. Ale uwierz mi, lepiej nie mieć faceta, niż mieć byle jakiego.